Także po paru miesiącach od ostatniego odcinka z tej serii, no to pozwoliłem sobie, żeby jednak po tak długim czasie wracać i zobaczyć, jak się potoczy sprawa, czy dalej ta wieża jest tak łatwa, czy jakoś już bardziej zaawansowana. A skoro już zresztą mijają prawie 2 lata od czasu pierwszego Towera, to chyba pozwolę sobie chyba na intro, jakie puszczałem właśnie już w pierwszym sezonie. Także lecimy. No ostatnio właśnie tryhardowałem i nie było nic takiego trudnego. No i właśnie ogrom właśnie tego najnowszego Towera, który akurat wyszedł akurat przed chwilą. Właśnie zupełnie niedawno, więc tak. Więc zobaczymy, jak po tylu lat, może nie po tylu latach, ale po tylu miesiącach od ostatniego odcinka. Czekaj, który to był tylko taki odcinek jaki był tytuł? No bo zresztą sam już nie pamiętam. 14 odcinków z trzeciego sezonu. A. Ale kiedy właśnie było? W sumie czekaj. A, dokładnie 4 miesiące temu ostatni odcinek wrzuciłem z tej serii. Więc może być ciekawie, żeby tak po tylu miesiącach wracać. Okej, co my tu mamy? A, nic takiego, w sumie mróz tego by się przydał. Albo też odklinanie. Nie no, zobaczymy, jakie będzie mieć. 21 pięter jest? To coś krótko, nie powiem. No dobra. Okej, na początek oni. No dobra. Cyk, dobra. Nie wygląda na razie na to coś trudne piętro. Tak się nie zapowiada jak na razie. Przywoływacz? Wait, wait, czekaj. Przywoływacz? Oż ty panie. No dobra. Mamy już na początek przywoływacza. Nie spodziewałem się tego, ale okej. Czekaj, no. Bum, dobra. O, cholipka.
No, co tak na początek? Może być to problem, bo nie mam w sobie nic, żeby jakoś rozsądnie z nim walczyć. Ojej, opadnę zaraz. Oż ty, panie. Ojoj. Uciekaj. A, już takiego seleka mi przywołujesz. Dobra, hop, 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 no. Kurde, no. Cały czas mi ucieka. Dobra, w końcu padł. Trochę potrwało, ale ubiłem go w końcu. Dobra, i co my tu w sobie mamy? Jakaś zbrojka. Nie. Co mi się tu przyda? Pszczółki se mogłyby mi się przydać. To za to nie. No dobra. No chyba pszczółki mi się chyba przydadzą. Ewidentnie mi się przydadzą. Więc dobra. Dobra, cyk. Dobra. <gasps> Koniki! O kurde, panie. No to może być ciężka sprawa. Dobra. No nie ma aż tak dużo życia, więc nie będzie ta walka trwała. <gasps> Jeszcze więcej koników! O panie! Jeszcze więcej! O panie, o panie, o panie. O Jezu, ile tu jest. Ale tak jak już zacząłem mówić, to na szczęście nie mają aż tak dużo <laughs> życia. Co? Ile? Czekaj. To już trzecia fala. Dobra, czekaj, pszczółki. Niech mi robią swoje. Ale dobra, nie jest nimi aż tak źle. No dobra. Tego się nie spodziewałem. No, ale dobra. Dobra, dwóch koników zostało. Dobra, nie mają aż tak tyle życia, co ten przywoływacz. Więc później jest mi łatwo. Uff, dobra. Pykło. No i dobra, co my tu mamy? Podwójny topór. Albo kordelas. Chociaż czekaj, co to ma? Grzmot by się przydało. Albo power shaker. Ha. Co ma siebie ma? Promienisty albo odklinanie. Ciężki wybór, czekaj. Niby podwójny topór by mi się przydał, ale czekaj. Ma zdecydowanie większy zasięg i większą moc. A przydałoby mi się chyba jednak. Przydałby mi się, więc dobra. Aha, dobra, ogarniam chyba, co to jest. Dobra, pszczółki, pomóżcie mi. O, jeszcze kostki. Dobra, kojarzę. Oj, oj, oj. Oj, zadaje mi dużo życia.
Czekaj. O! Ha! Zablokowałem go. No i pięknie, ubity. Co my też mamy? A piła. Co my te... Nie no. Takie zbrojki mi się nie przydadzą. A tutaj chyba też nie. Kołowrót? Może? Zawsze może się przydać. To... No, oczywiście zbrojkę jak najbardziej ulepszam, żeby jednak miało już więcej życia. Bo chyba już wiem, o co chodzi. Wracam chyba do Boss Rusha. Bo widziałem właśnie ten film, co właśnie był Boss Rush w wieży właśnie. Więc w sumie taki przywoływacz, inne takie moby tam, inne bossy, mini bossy tam były, no to w sumie miało jakiś tam sens. No właśnie. Redstone Society. No to pięknie, dobra, no to... Ci chyba jeszcze dobrze pamiętam, jak się z nim walczy chyba. Ci po prostu latać koło niego. Nie no, nie jest taki trudny. W sumie jak zwykle był. Dobra, leży. Okej, gong. Jak najbardziej, żeby osłabić. Po co nic konkretnego, nie ma innego. Więc po prostu biorę. Okej. Chyba już wiem, czego powinien się tu spodziewać. Chyba. Dokładnie. O, dokładnie to pokazuję. Dobra. Zanim stworzę ten ogień, no to już pół życia mu zdjąłem. Dobra, i cyk, rozwalony. No i jak widać, pokonany dosyć łatwo. O! Zbroja bohatera. W sumie niby to byłoby dobre. Właściwie. Golem? Może nie. Czekaj, co tu jeszcze mamy? A, pszczółki, śnieżka. No, by się takie coś niby przydało. W sumie grać pod pszczółki? Nie wiem. Spróbowałbym. Mimo wszystko. Respi coraz więcej pszczółek i co jeszcze? No i chyba tyle na razie, bo w sumie nic innego bym nie wpadł. Dobra. I co to będzie teraz? Aha, czego innego mogę się spodziewać? Co kogo innego? Czemu akurat zjawa? Nie rozumiem. Aha. Zapomniałem, że strzela.
Nie, ten boss jest taki nudny bardzo właśnie. Dobra, chciałem przykozaczyć. Chciałem go jak najszybciej wytłuc, bo nie ma sensu się z nim tak długo się bawić. Nie ma sensu. Bez sensu ten boss. Nie chcę się z tobą bawić, kolego. No nie no. Akurat użyłem gog na ciebie, no. Ja pierdzielę. Dlatego go nie lubię. Jakby przez całą walkę on po prostu mi chłop ucieka. I to jest właśnie w tym najgorsze, w tym bossie. Żeby cały czas mi ucieka. Panie. Skończmy już zabawę, dobra. Skończmy już. Nic takiego w sumie. Kotwica. Nie. No dobra, teraz będzie od unikatu. Ci chyba wiadomo, co biorę. Po prostu lepszy topór i tyle, no. Myślałem nad wiżę, ale trudno. Chyba w końcu coś zaklnę. Może na grzmot. Zawsze coś może mi dać, może. No dobra, o ile ten zamysł w sumie może być dobry. W sumie, żeby było trochę właśnie też bossów i bossów. No zawsze jakaś ciekawa opcja. Aha, dobra, hop. Dobra. Już mu pół życia zdjąłem. Który? Ten. Ach. Niepotrzebnie tak leciałem. Niepotrzebnie sobie leciałem z nim na power. Dobra, pszczółki pomogły mi. Dzięki, dzięki pszczółki, naprawdę. Dlatego wziąłem pszczółki. Ale tak to nie poszło znowu tak źle. Nie, czy to może być lepsze już, bo jakieś leczenie jest. Orzeźwienie. Ej, no w sumie to może być dobre. Czemu nie? Czemu nie wziąć? Pijawka i orzeźwienie. Aha! Wy mnie bijecie przez ścianę! Co my też jeszcze mamy? To jest nic takiego. Chociaż wezmę chyba kuszę jednak, wiecie? No, wezmę jak nic. A, nie mogę jeszcze zaklnąć. No dobra. Ale jakiś łuk, broń dystansowa jest. Jakaś już konkretna, dobra. Dobra, hop. Na spokojnie. Nie ma co lecieć na power z nim. Cyk. Nie, nie, nie. Dobra, trochę oberwał.
W sumie najlepiej rozwalić jakąś grupę. Ale nie no, zawsze jakaś ciekawa sprawa. Zawsze jakieś rozmaicenie. Wiem, że już było kiedyś coś takiego. Ale dopiero pierwszy raz właśnie takiego widzę, bo ewidentnie przegapiłem takie coś. A widzę, że to byłaby świetna sprawa. Ała, no. Jak na tu musiałeś mi zrespić. No Jezus, no tak długi musi być ten unik. Ja pieprzę, tyle banalnych błędów robić. Super. No tyle miesięcy nie grania, no i widać ten efekt. Czekaj. Czy ten kołowrót właśnie załatwił mi te pociski? Nasionka niby mogą być. Chociaż... Nie, czy to. Bo w sumie to też może być dobrą bronią. Ewidentnie. Więc nie, czy ja wezmę albo to. Chociaż to też. Ale to ma jeszcze niższy chyba zasięg i mniejszą moc. Chociaż nasionka też mogę wziąć. Więc nie wiem, co mogę wziąć. I teraz właśnie ciężko mi podjąć te konkretne wybory. Co ja mógł tak właściwie wziąć? Chociaż sama broń nie wystarczy mi za bardzo, wiecie? Aha, ten boss. A i tu już mi nie stać nic. No dobra. Zobaczymy, jak mi pyknie. Dobra, pszczółki i takie tam. Brać go. Aha. Akurat jak teraz mocno zakręciłem tym kołowrotem. No i co, tyle na tego cię stać, gościu. Aha. No nie, wydawało się, że walki były o wiele trudniejsze. A ten boss... Po prostu większy guardian i tyle, no. No i nawet szybko pada, chłop, widzę. No i szybko ucieka. No, rozwojem go łatwo, no. Jakby przez całą walkę to po prostu, w większości to po prostu on uciekał. Ech, no ja właśnie, to jest dużo czekania na niego. Kordelas może by się przydać. Ewidentnie. Bo jednak coś porządnego jest, jednak. W sumie mogę wziąć, jak najbardziej. Wezmę eksplozję może, zobaczymy się.
W sumie nawet mi się nie przydał... Nie przydała mi się kusza jakby za bardzo. Ale dobra. Chyba wiem, co to będzie. Ten gość! Ło, no już... No już prawie leży, no. Już prawie, no. No, oberwał mocno. No i nawet nikt, no to po prostu... Nie no. No! No i leży? No amulet ewidentnie mi się przyda. Tylko co zamiast czego już? Pszczółki już to będą dosyć stare i już chyba nie będą już tak dobre. Więc jak najbardziej wezmę. No i w sumie też większy resistance i tak dalej. Wiecie, o co chodzi. A cover to jeszcze może jeszcze się przydać. Okej, co to będzie za boss teraz? Jakby w sumie innych bossów nie było. Aha, okej. O Jezu, aż ma aż taki zasięg? Chłopie. No. Już trochę porywa. No za to ja mocno oberwałem. Ja pierdzielę. Tak łatwo paść. Aha. Śnieżkę może, nie wiem, żeby cokolwiek mogłem zrobić. No, teraz to mocno oberwa. Oho, skoczki. Dawno się z nimi się nie biłem. Więc może być ciekawie. Łatwo jest nawet chyba uniknąć nawet tych jego pocisków. Chyba. No i co, jak nie masz swoich? Cyk, dobra, padł. Wstrząs chyba będzie mi się bardziej chyba przydawać, żeby ogłuszyć przeciwników, to jak najbardziej. No śnieżkę na drugi level i chyba tyle. No dobra, zobaczymy w takim razie. No chyba już ulepszę tą zbrojkę, bo jednak już trochę leży. I co my tu mamy? Aha. Akrobatę na pierwszym levelu. No niby jakaś to różnica będzie, ale nie aż taka. No dobra, chyba wiem, co to będzie. Albo ten pierwszy, albo drugi. No, Cordeles dobrą bronią jest. O, Gast. Aha. Albo najlepiej trzymać się na dystans, po prostu? Też wolę nie stać za blisko niego.
Chyba najlepiej mu się po prostu trzymać z daleka. Taka moja przynajmniej taktyka na niego. Ajaj. Panie, dobra. Okej, chyba teraz będzie on. Tak, ten wielki, potężny. Hop, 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 no. O! O Jezu, było blisko. Może najpierw po prostu wywalić przeciwników, a później samemu się nim coś zająć? No padaj mi szybciej, halo. No ja pierdzielę. Hop, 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 no. Dawaj, dawaj. Dobra, cyk, dobra, załatwiony. Włócznia. W sumie to będzie dla mnie alternatywa, bo już trochę będzie leżeć ta broń. A, okej. Okej, czyli uderzenie z gardą wezmę. Ogłuszanie. I grzmot może, okej? Dobra, niech będzie. No dobra. Teraz on. I nie da się go... No po prostu trzeba mu po prostu właśnie rozwalić to. Przynajmniej 4 razy. Max 4 razy. Ale nie jest no aż taki zły boss, tak właściwie. Ale czekaj. Nie ma muzyki? Halo? Powinna być muzyka. Mam włączoną. Mam włączoną muzykę przecież. Co się stało z muzyką? Dobra, hop, dobra, dawać. Super, fajnie. Odsłoniłeś się, brawo. Chociaż jak będziesz miał obcykane bossa, no to też nie robi już większego... Nie robi już ci wielkiego wrażenia. Ale tak czy jak to jest właśnie nietypowy boss. Ewidentnie. Taki mało oczywisty. A, już nie mam strzału. Wow. Zużyłem już tyle strzału. No to pięknie, to będę musiał właśnie odnowić sobie strzały. Nie wiem, jakbyś wziąć albo jakiś kołczany czy coś. No Jezu, serio? Chłopie, masz zero już. Masz już zero. I chyba nawet wiem, jak to będą bossy konkretnie. Nie to, że ja grałem już wcześniej, ale już chyba kojarzę właśnie z tego odcinka, nie? Ewidentnie, więc no... Więc będzie co?
Ajeju. Ja chcę już mieć z głowy z tym bossem, bo jeszcze trochę przede mną jest. Nie jest taki trudny, jest tylko po prostu trochę już męczący. Bo jednak trochę jednak długo trwa, zanim go biję. What? Włączyło mu się? No nie mogę za długo z tym siedzieć, no Boże. No tak. Sztucznie przedłużana walka. Świetny boss. Naprawdę świetny. No Jezu. No je. Dawaj, szybko. No jeszcze drugi się włącza, no Ja pierdzielę. Albo jedno mu włączyć, albo drugie. Dobra, widać, że jedna leży już. Dawaj, szybko. Szybciej. Super, w końcu. Ile można? Super, teraz muzyka leci. Okej. A teraz... Co? Myślę, że glewia? Nie no, też dobrą bronią jest. No i ma jakieś leczenie. Więc no, jak nic biorę. Jak coś o wiele lepszego już. Echo, promienisty i eksplozja może. O. Super. Zawsze coś obronnego mam. Teraz wiem chyba co będzie. Enderman. Teraz. No ale to ci się jeszcze pomniejsi przeciwnicy, tak? Z którymi w sumie chyba niedawno walczyłem chyba. Ej, dobra, co my tu mamy? O! To chyba już wiem, co chyba wezmę. Już ciężko mi podjąć wybory już. Bo jakby wiem, jaki to będzie ostatni boss jeszcze. Więc czekaj, więc nie wiem. Kołczan chyba się przyda chyba teraz. Zawsze może się przydać. Więc dobra. I teraz chyba Endersend, prawda? Z czego co mi wiadomo. Yeah, Endersend. Proszę bardzo. Dzień dobry. Już walczyliśmy kiedyś. Okej. Okay. Tak blisko. Okej, oberwał mocno. I cyk, załatwione. Ostatnim strzałem. Nice. Dobra, spoko, co my tu mamy? O! Okej.
Tara, myślę, że... Albo czekaj. W sumie nic innego nie ma. Ci chyba już oczywisty wybór. Lepsza zbroja. Ale chyba jednak nic nie wezmę. Może poza mrozem. I co jeszcze? Chyba już nic innego. Właściwie. I w sumie ten promisy już ulepszy. I dobra, uwaga. Ostatni boss. Tak jak myślałem. Cyk, cyk. O, trochę oberwał. No, oberwał mocno. Super. No i koniec wieży w końcu. Super. W końcu mi się udało, okej. Okej, wybucha kusza. Taka sobie. Mnożnik obrażeń, nie. Pajęczynowy łuk. Reakcja łańcuchowa. No, ci trochę taki dotyk zimy, no. Ale mam już swoją fajną wersję, ale... Ale to... Takie sobie bym powiedział. Bo jakby mnożnik obrażeń mi się nie przydaje. Ale muszę coś wziąć. Tylko co? Nawet jeżeli komuś będę oferował taki łuk. Bo też w sumie jest spoko. Na spowolnienie. Mocno. W sumie mimo wszystko się przydaje. A ten topór, no to... Nie no, mam już lepszy ekwipunek. Zdecydowanie lepsze rzeczy. Szczerze, ja jeszcze nie spodziewałem się, że będę miał taką okazję zagrać taką wieżę, ale... Zrobiłem to. Naprawdę, po takim długim czasie. Naprawdę. No i tak szczerze mówiąc, warto było wracać. Naprawdę bardzo warto było. Bo szczerze... No myślę, że gdybym zagrał jeszcze wiele razy, to bym wykminił już taką taktykę, że po prostu już bym nie umierał. A więc myślę, że no w tym odcinku to na tyle. Mam nadzieję, że się taki odcinek spodobał i cóż. No nie spodziewałem się, że taki będzie to taki powrót, ale myślę, że jednak się opłaciło. No bo wiecie, już miałem okazję już testować swojego skilla, walcząc z wieloma bossami i tak dalej, więc no... Więc dobra. Zrobiłem to. Na ostatnią szansę, ale zrobiłem to. Ważne, że jeszcze umiem jeszcze grać. Jakby... No możliwe, że jeszcze... Dałoby się coś jeszcze pokombinować, ale myślę, że to już... Wystarczająco już dużo chyba rzeczy tutaj zrobiłem. Więc w tym odcinku to tyle. I cóż. Więc cóż. Wakacje już mijają.
A już pewnie już nie będę miał aż tak tyle czasu, co teraz. No bo o ile w wakacjach to już miałem naprawdę multu czasu, teraz to będę miał zdecydowanie chyba mniej. Także, no cóż, ale seria Minecraft Survival będzie jeszcze pewnie. No i razem możecie ze mną pograć jak najbardziej w tym Minecrafcie, więc no. No i cóż, wszystko, tak, wszystko, więc cóż, więc widzimy się następnym razem, także do usłyszenia, na razie, cześć, siema.